Największym wyzwaniem, z jakim mogą zmierzyć się burmistrzowie w SimCity, jest wybudowanie wielkiego dzieła. Te niesamowite budowle pozwalają rozkwitnąć całym regionom, np. pod względem gospodarczym, ale ich budowa kosztuje bardzo dużo wysiłku i zasobów. W każdym regionie można wybudować jedno bądź kilka wielkich dzieł, ale tylko w specjalnych, wyznaczonych do tego miejscach. I nie ma większego sensu zabierać się za budowanie międzynarodowego portu lotniczego czy centrum kosmicznego samemu. Budowa każdej megastruktury pożera bardzo dużo zasobów, zarówno simoleonów, jak i surowców, np. ropy naftowej bądź stopów metali. O wiele łatwiej wznieść wielkie dzieła, pracując na nie w kooperacji z innymi graczami. Do wybudowania w SimCity są cztery różne wielkie dzieła. Każde ma inne wymagania i zapewnia inne korzyści. Do wybudowania portu lotniczego potrzebne będą pieniądze, metal, stop metali oraz ropa. Międzynarodowe lotnisko zapewni stały dopływ bogatych turystów w regionie. Dlatego na budowie portu najlepiej skorzystają miasta opierające swoje przychody na hazardzie oraz turystyce. Arkologia to wielki budynek mieszkalny, którego wybudowanie dostarczy regionowi niezliczoną liczbę pracowników, studentów i kupujących. Koszt budowy tego wielkiego dzieła to 1 000 000 simoleonów, 2800 ton metali, 1000 ton stopów i 60 tysięcy skrzyń telewizorów. Aby móc wznieść arkologię, jedno z miast w regionie musi zamieszkiwać co najmniej 58 tysięcy mieszkańców. Centrum kosmiczne to zarówno atrakcja turystyczna, jak i centrum edukacyjne. To dzieło trudne do zbudowania przede wszystkim z uwagi na ilość paliwa, jaką trzeba zgromadzić do jego wzniesienia. Ale to wysiłek warty zachodu. W regionie, w którym stoi centrum kosmiczne, przybędzie turystów, a w strefach przemysłowych powstaną budynki o większym zaawansowaniu technologicznym. Ostatnie wielkie dzieło to farma słoneczna, wielka elektrownia wykorzystująca promienie słoneczne, która eliminuje konieczność budowania w miastach innych elektrowni, przez co znika całkowicie problem emitowanych przez nie zanieczyszczeń. Aby móc zbudować wielkie dzieła, konieczne będzie nie tylko zgromadzenie odpowiednich środków, ale nierzadko także opracowanie specjalnych projektów badawczych na uniwersytecie. To kierunek, w którym warto podążać. Posiadanie w regionie wielkiego dzieła niesie ze sobą praktycznie same korzyści.